To jest właśnie fajnie, że przychodzą ludzie i nie do końca wiedzą, o co chodzi. Jak widzą inne wzory, to tak samo też jest na targach. Jak widzą pościel na łóżku, to się dziwią, że taki wzór jest na łóżku, a nie, a nie na ścianie.
Że można pod tym spać, dokładnie.
Tak, że można pod tym spać.
Tak się dzieje w przypadku naszej witryny, gdzie
Interpretować.
Tak, teraz witrynę właśnie w ten sposób zrobiliśmy.
dzisiaj było to normalnym zjawiskiem, że ludzie przechodzący obok, ponieważ właśnie pościel wisi w pionie jak właśnie obraz, ludzie byli przekonani, że właśnie przechodzą przed galerią
Jak obraz. Mhm.
Jakaś galeria, dokładnie.
sztuki, no właśnie jakaś galeria
Tak, tak.
<laughs>
i, i tam nie, nie mamy nigdzie napisane wielkimi literami,
I to jest super, to o to chodziło.
Tak.
że jest to pościel dostępna w tym miejscu właśnie, więc trzeba było się dopytać, że to jest właśnie Am I Bedding, do, doczytać sobie trzeba i, i tak było.
Aha. Tak.
Zwykle pościele są powtarzalne, czyli ten pattern jest taki, że on za chwilę się powtarza.
Tak, tak, tak. Mały wzór, dokładnie.
Tak, mały wzór, który po prostu się multiplikuje, a my od początku zakładaliśmy, że chcemy od tego odejść, że ten wzór ma być duży i on się powtarza dopiero co prawie dwa metry.
Dokładnie. Mhm. Tak, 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 tak. To była niesamowita propozycja i niesamowity mail. Szczerze mówiąc, gdzieś tam sobie po cichu marzyłam o jakiejś kolekcji swoich ilustracji mm, dotyczących wystroju wnętrz. No, stworzenie wzoru na pościel to już w ogóle było no, największe spełnienie tych marzeń. Takich pościeli raczej się nie spotyka w sklepach, w sensie tak mocno artystycznych, jak robi Foonka, więc ja sobie bardzo to cenię, że, że dali możliwość jakby zachowania tego swojego stylu i, i metody pracy, a jakby nie myśleli komercyjnie, tylko bardziej artystycznie. Ustaliliśmy, że kolorystyka pościeli będzie wirować wokół błękitów, więc uznałam, że przemycę różne symbole związane z, ze snami. Bardzo mnie inspiruje motyw snu. Ogólnie lubię sobie poczytać znaczenia snów, lubię sobie poczytać jakieś rozmyślania na przykład freudowskie a propos snów. Więc parę takich symboli, które u mnie występują, też narysowałam właśnie na tej pościeli. Także tak wszystko się kręci wokół snu.
Faktycznie staramy się, żeby każdy projekt, żeby coś w nim było niesamowitego, żeby jednak patrząc na niego albo znajdując tą igłę, albo tą mysz w słomie, że jednak to wzbudza albo uśmiech, albo zaskoczenie. Taki jest koncept całej firmy, żeby jednak nie robić czegoś, co jest już na rynku, co, co już się opatrzyło i już było, tylko robić ciągle coś nowego i innego. W sumie w łóżku spędza się mnóstwo, bardzo dużą część swojego życia, więc ogólnie też zależało nam na tym, żeby Żeby te pościele były naprawdę najlepszej jakości. Wszystko jest produkowane w Polsce, więc to też jest bardzo ważne dla nas, że, no, że, że produkujemy u nas i, i ten łańcuch dostaw jest jak najkrótszy.
Mhm.
Po prostu produkuje się tkanina i jest tkana i drukowana w Łodzi.
O tak.
Przyjeżdża do nas, my ją szyjemy i wysyłamy dalej, więc tu nie ma jakichś strasznie dużych transportów nie wiadomo skąd. My, my tutaj zaraz tak o, o tak o. Tak.
Trzeba doświadczyć tego osobiście.
Nie, zapraszamy na, na Świętego Ducha dwa. To jest przy Trafostacji Sztuki, więc jak będziecie wieczorem iść na jakiś wernisaż, to zobaczycie naszą piękną witrynę, która, na której teraz wisi projekt właśnie Poli.
Tak jest.
I tak jak wspominałam wcześniej, będziemy mieli też coraz więcej produktów od polskich projektantów, więc jesteśmy tu na miejscu codziennie. Weekendy lubimy spać i odpoczywać, a więc w weekendy nas nie ma.